Cześć, ja jestem Boguś. Przez ostatnie pół roku moja kariera wrestlingowa nie rozwijała się tak, jak chciałem, ale dzięki waszemu wsparciu byłem w stanie przetrwać ten trudny czas, dlatego też chciałbym się odwdzięczyć i trochę pomóc.
I dlatego właśnie organizujemy zbiórkę charytatywną dla dzieciaków z hospicjum, gdzie zbieramy dary rzeczowe.
Ta akcja oczywiście odbędzie się już w tą sobotę, 20 grudnia, w Auchan w Poczesnej.
Cały dzień będziecie mogli nas tutaj spotkać. Tak samo będziecie mogli spotkać świętego Mikołaja i zobaczyć samochody.
I to nie byle jakie samochody, bo będą radiowozy z Ameryki Północnej, będą samochody tuningowane i także samochody klasyczne.
A żeby tego było mało, będzie pełno animacji dla dzieciaków i gość specjalny.
Sarius.
Do tego będą barberzy. Dobrze wiem, jak ciężko jest umówić się do fryzjera w grudniu, przed świętami. Dlatego będziecie mogli się obciąć. Tak naprawdę koszt darów w zamian za obcięcie się u nich to jest naprawdę mało.
A tym dzieciakom może to naprawdę uratować życie.
Nie bądźcie jak ten chłop z Opla.
Dokładnie.
Przyjdźcie, <laughs> wesprzyjcie.
<laughs>
Powiedział mi ktoś: walcz, bo ja nie mam już szans.